Witajcie w kolejnych, tym razem odrobinę opóźnionych premierach miesiąca, z racji wyjazdu, który nas spowolnił, ale bez obaw. I tak spieszymy z informacjami odnośnie premier, aktualizacji i dodatków w online'ówkach. Tak więc zapraszamy na sieciowe premiery marca i oczywiście zachęcamy do dopisywania akcji w waszych ulubionych grach internetowych, które być może pominęliśmy. Komentarze są wasze. Pamiętajcie, takich produkcji jest setki, więc zawsze coś może nam umknąć. Zaczynajmy. O pierwszym wydarzeniu wspominamy w zasadzie symbolicznie, bo już dobiega końca, natomiast jesteśmy zobowiązani o takiej akcji powiedzieć. Od 1 do 4 marca trwała bowiem Open Beta w The Division 2, która pozwoliła wszystkim i za darmo sprawdzić nadciągającą kontynuację produkcji Ubisoftu. Pochwalcie się, czy udało wam się dokonać testowanka? Tego samego dnia przy okazji trafił do nas konkretny update w Shakes and Fidget. W grze wylądowała zupełnie nowa klasa. To Berserker, który jest potężnym wojownikiem z imponującymi umiejętnościami. Oprócz tego oczywiście gra otrzymała kolejny już polski serwer o numerze 36, jak i pupila gildyjnego. 2 marca ruszyły zamknięte alfa testy w Population Zero. Czymże jest ta gra? Ano survivalem od Rosjan, który ponoć ma wywrócić do góry nogami nasze myślenie o tym gatunku. Za dostęp jednak trzeba zapłacić od 50 do 80 dolarów, aby na pewniaka wejść na serwery. Dużo, chociaż dla darmowych graczy również jest szansa na otwarcie drzwi futurystycznego świata. Niestety nikła, ale zarejestrować się i wyrazić chęć wzięcia udziału w zabawie zawsze warto. Być może dostaniecie wyjściówkę. Graficznie tytuł prezentuje się obiecująco. Jak będzie w rzeczywistości? Jeżeli już graliście, to dajcie znać. No i teraz 4 marca wraz ze swoją bardzo ważną premierą oraz ukłonem w stronę użytkowników Xboxa, Black Desert Online w końcu oficjalnie i dla wszystkich. Wszelakie testy gry na konsoli okazały się bardzo dużym sukcesem, więc możemy liczyć na ogromny napływ różnego rodzaju użytkowników z padami w ręku. Zresztą Black Desert Online w tej roli odnajdzie się jak nikt inny, tak więc pobierajcie, jeżeli tylko szukacie świetnego MMORPG na konsolę, przy którym rozłożycie się na kanapie z dala od telewizora. Dzień później zapowiada się bardzo intensywny, więc po kolei. Najpierw ogromny crossover Tery i PlayerUnknown's Battlegrounds. Tak właśnie, Battle Royale i gra fantasy. Co z tego wyjdzie? 5 marca poznamy odpowiedź. Tego samego dnia również będzie możliwość sprawdzenia mobilnego Silkroad Online, który ruszy z zamkniętymi testami. Niektórzy z kolei sięgną pewnie po Torchlight Frontiers, bo wpadnie również kolejny czas próbowania się z tą produkcją. A jak już wszystko szlag trafi, to przynajmniej może DK Online wyjdzie, bo to właśnie na 5 marca przesunięto Steamową premierę i miejmy nadzieję, że dojdzie ona w końcu do skutku, a my przestaniemy być odkładani na późniejszy plan. 7 marca to czwartek, a czwartek to dobry czas na rozpoczęcie darmowego weekendu. Tym razem Steam zaoferuje nam Conan Exiles, który niewątpliwie jako survival jest na szczycie łańcucha pokarmowego w swojej kategorii, jeżeli chodzi o klimaty fantastyczno-mityczne.
Bardzo dużo ciekawych mechanik, intrygująca historia w tle i niebezpieczne stwory. Sprawdzić warto, a nuż gra was zainteresuje i zachęci do nabycia pełnej wersji, aby pograć w nią znacznie, znacznie dłużej niż tylko do niedzieli. Path of Exile stwierdziło, że odbierze atencję, którą faceci tego 8 marca teoretycznie powinni zarezerwować dla kobiet. Są jednak, jak to mówią, rzeczy ważne i ważniejsze, więc Dzień Kobiet poczeka, bo taka premiera Synthesis nie może zostać odłożona. Szykuje się świetna zabawa w najlepiej prosperującym hack and slashu z masą nowego kontentu, historii i oczywiście brutalnego mordobicia zgraj oponentów. Nie zabraknie także nowej ligi, więc zamknijcie się w swoich pokojach i walczcie o tytuł lidera pośród wszystkich graczy Path of Exile. To będzie zdecydowanie ten moment, kiedy być może kolejne rekordy, jeżeli chodzi o tego hack and slasha, zostaną pokonane. Przeskakujemy 24 godziny, aby przejść do kolejnego wydarzenia. 9 marca startują alfa testy gry Steel Circus. Jest to gra od weteranów odpowiedzialnych niegdyś za działania w studiach Rockstar, Remedy czy Techland. Ich debiutanckie dzieło to sieciowa gra sportowa z klasami postaci, która opiera się o zasady piłki ręcznej. Dwie drużyny złożone z futurystycznych postaci, dwie bramki, strzelanie goli i walka o zwycięstwo. Wygląda to całkiem ciekawie. Pytanie natomiast, czy znajdzie się na tyle dużo chętnych, aby wszystko prosperowało w miarę płynnie. 13 marca to bardziej święto dla koreańskich graczy, ale z pewnością i wielu naszym uda się wkroczyć na serwery mobilnego Cabala Online, który właśnie wtedy rusza z oficjalną premierą. Pośród wielu umobilnionych edycji ta gra wygląda naprawdę bardzo podobnie do PC-owego oryginału. Czyżby nadchodziły czasy transferów klasyków na urządzenia mobilne? Silk Road, Metin 2, Cabal, co jeszcze? Tego nie wiemy, ale wiemy, że tego samego dnia do Blade and Soul trafi dodatek zwany Legacy of the Hangmoon Clan. Tutaj oczywiście spodziewamy się nowej zawartości dla graczy, którzy liczą na dodatkowe aktywności w endgame'ie. Jeżeli natomiast już teraz jesteście zainteresowani rozgrywką w Blade and Soul, warto się zarejestrować, bo wówczas otrzymacie postać na 60 poziomie i kilka bonusów tuż przed wejściem dodatku. Po rewelacjach z 13 marca ruszy nowa moba. Tak, ten gatunek nadal co jakiś czas jest odświeżany przez kolejne tytuły. Tym razem mówimy o Open Becie Genesis, czyli futurystycznej grze, która od razu ma być dostępna na PS4 oraz PC. Dodatkowo zauważyłem napisy, że jest to gra ekskluzywna na kontrolery. Czyżby nie dało się w nią grać na klawiaturze i myszce? Closed Beta podobno była całkiem udana, teraz więc czekamy na dostęp dla wszystkich. Tryby PvP oraz PvE na start, a do tego 30 Heroesów. Czy to może się udać? Zobaczymy już 14 marca. Być może największą premierą marca jest ta przewidziana na 15 dzień tego miesiąca, kiedy to oficjalnie swoje drzwi na graczy otworzy The Division 2, który ma szansę na sukces, jeżeli Ubisoft wykona wszystko jak należy. Możemy definitywnie liczyć na sporo walki, czy to ze środowiskiem, czy też innymi graczami w Dark Zone, a przy okazji ciekawą historię. Osoby mające preordera wejdą odrobinę wcześniej na serwery, bo 12 marca, aby zakosztować nowej dywizji. Jak sądzicie, czy mówimy o hicie tej wiosny? Dajcie koniecznie znać w komentarzach.
Czy są wśród nas jacyś fani Rappelz? Jeżeli tak, to pewnie ucieszy Was informacja, że 19 marca ten dobrze znany naszej społeczności MMORPG rozszerzy swoje treści. Otrzymamy rozszerzenie, które nazywa się The Siege of the Citadel. W skład zawartości wchodzi zupełnie nowa lokacja, oblężenie gildijne, pety, rebalans klas i odświeżenie UI oraz wiele innych rzeczy. Być może to idealna okazja na powrót do gry i przypomnienie sobie starych, dobrych czasów, w tym długowiecznym już jakby nie patrzeć MMORPG-u. Na koniec 20 marca, a tutaj rozpoczęcie testów Waven, czyli zupełnie nowej produkcji od osób odpowiedzialnych za Dofusa oraz Wakfu. Nowy tytuł będzie oczywiście osadzony w świecie tychże gier. Mówimy o produkcji dostępnej na komputerach oraz urządzeniach mobilnych, która połączy znany już styl zabawy z motywem karcianki. Wygląda to ładnie, kolorowo i jest naprawdę duża szansa, że będzie to świetna multiplatformowa zabawa, którą będziemy mogli kontynuować nawet po odejściu od komputera, przy okazji dobrze bawiąc się na telefonie. Czekać zawsze warto, my z pewnością sprawdzimy. Jeżeli chodzi o pewniaczki, to tak naprawdę wszystko, natomiast jak mówię, w komentarzach możecie podawać różne daty z waszych ulubionych tytułów. Ja natomiast wrócę do tego, czego możemy się spodziewać, natomiast dat w tym momencie nie znamy. Mówimy o testach Pagan Online, które być może się pojawią. Również pojawić się powinna Open Beta w Conqueror's Blade, Onigiri na Steamie, nowy dodatek i klasa w Mu Legend, testy Lyn Online, kolejne testy Kurt Spell, dodatek do Revelation Online i wiele, wiele więcej nowych treści w waszych ulubionych produkcjach, a tych z pewnością nie pominiemy w Daily Newsach, więc śledźcie nasz kanał na bieżąco, zostawiając suba wraz z dzwoneczkiem. Ja natomiast żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych premierach już za miesiąc. Cześć!